Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Przedstawiam Wam sterownik silnika. Ten sterownik jest z samochodu Opel Astra G, czyli dwójka. Ten sterownik silnika akurat jest uszkodzony, a dokładnie prawdopodobnie rozjechane są mapy e, i prawdopodobnie brak adaptacji e, układu silnika krokowego odpowiadającego, odpowiadającego za obroty jałowe. Tak wygląda ten sterownik. Ten sterownik jest przymontowany najczęściej z prawej strony silnika na trzy śruby, z czego dwie górne wystarczy odkręcić całkowicie, a dolną wystarczy poluzować, ponieważ sterownik po prostu jak jest zamontowany w ten sposób, na dole poluzujemy tylko i wysuwamy do góry. Sterowniki te w Oplach Astra G występują o różnym oznaczeniu. Tu jest C L J X, ale są też inne. Jednakże przekładając innego Opla Astra G, najlepiej ten sam rocznik, nawet z kombi, do, oczywiście, żeby był ten sam silnik, do innego samochodu, to prawdopodobnie od razu wszystko będzie działać. Jednakże może zdarzyć się sytuacja taka, że po przełożeniu sterownika z innego samochodu, oczywiście powinniśmy także e, przełożyć immobilizer, ten, czyli przy stacyjce takie kółeczko z takim układem elektronicznym oraz kluczyk, tak żeby móc uruchomić silnik potem. Chyba że dysponujemy odpowiednimi narzędziami albo zakładem elektronicznym, który zajmuje się takimi sterownikami, to wystarczy sam sterownik, e, oni sobie poradzą z, że tak powiem, zaprogramowaniem tego sterownika do dowolnego immobilizera e, i kluczyka. E, w moim tutaj sterowniku problem jest taki, że po uruchomieniu, po uruchomieniu silnika e, jest tak zwane ssanie i po tak zwanym ssaniu e, obroty przez około półtora minuty falują pomiędzy pięćset a tysiąc. Idealnie jak wykres sondy lambda wskazuje na komputerze. I gdy osiągnie sześćdziesiąt osiem stopni czujnik temperatury płynu chłodzącego, to automatycznie obroty zaczynają być równomierne i wszystko jest ok. Dodatkowy problem jest taki, że podczas jazdy troszeczkę jakby samochód szarpie, to znaczy po w zmianie biegu jest takie jakby drobne szarpnięcie, tak samo przy naciśnięciu i puszczeniu pedału gazu. Na wymienionym sterowniku z innego samochodu, akurat w wersji kombi, ja mam hatchback, ale ten sam rocznik, ten sam silnik, problemy znikły. Jednakże e, dodał się jakby problem Taki, że po uruchomieniu, zresztą macie filmy na kanale, to sobie zobaczcie, że po uruchomieniu na tym tak zwanym ssaniu obroty pracują nierówno, tak jakby jedna świeca była uszkodzona, czego nie było na tym właśnie sterowniku uszkodzonym. Tak więc jak widać, sterowniki w różnych samochodach mają różne nastawy. W związku z tym, jeżeli na przykład chcemy wykluczyć jakiś problem w samochodzie, podmieniając inny element, to musimy się liczyć z tym, że na przykład wykluczymy ten problem i już wiemy, że to wina była sterownika, ale może dojść jakiś dodatkowy problem, ale tylko oczywiście na czas testu. Potem, gdy wsadzimy już swój sterownik naprawiony, no to żadnego problemu być nie powinno. Tutaj za kilka dni prawdopodobnie polecę Wam jeden z najlepszych zakładów elektronicznych w Polsce, który zajmuje się naprawą takich sterowników, ustawieniami, adaptacją ewentualnie silnika krokowego i innych. Sam muszę sprawdzić. Jak tylko się sprawdzi i u mnie będzie wszystko w porządku, to będziecie mieli z polecenia bardzo dobrą firmę, do której wyślecie albo dojedziecie sobie autkiem, albo wyślecie sterownik i wasz sterownik zostanie po prostu naprawiony. E, oczywiście z gwarancją. Dobra, tak więc jeżeli ktoś ma jakieś problemy z falowaniami obrotów, dziwną pracą silnika, wykluczył już problemy typu E G R-y, przepustnice, jakieś lewe powietrze, te wszystkie cuda opowiadają na wszystkich forach wszyscy, każdemu, żeby wykluczali. Ludzie tracą czas, naprawiają, a tak naprawdę nie wiedzą, co radzą, bo to jest najczęstszy właśnie powód tego, że ludzie potem siedzą, grzebią i rozwijają fora, bo po prostu nie wiedzą, co robią. Porady są też kompletnie niesprawdzone, bo bardzo rzadko powodem falowania obrotów jest na przykład przepustnica, aczkolwiek zdarza się. No i ludzie tracą czas po prostu. Tak więc jeżeli mamy dostęp do jakiegoś dobrego elektronika zakładu zajmującego się sterownikami, a mamy problem z falowaniami obrotów i wykluczyliśmy silnik krokowy, to po prostu podjedźmy sobie do takiego warsztatu. E, taki warsztat e, prawdopodobnie nawet i za naprawdę nieduże pieniądze zdiagnozuje e, nasz sterownik i na miejscu, na samochodzie, jeżeli na przykład okaże się, że problem jest w sterowniku, to poda koszty naprawy i problem rozwiążecie, że tak powiem, bezinwazyjnie w samochodzie, jedynie naprawiając sterownik. Warto, wydaje mi się, podejść do problemów z samochodami różnej maści w ten sposób. Dodatkowo zakłady zajmujące się takimi sterownikami potrafią wyłączyć immobilizer, to znaczy jeżeli w naszym samochodzie sterownik się popsuje, a takie sterowniki nie są tanie, w komplecie razem z immobilizerem, z kluczykiem i tak dalej, to można sam sterownik wykombinować, zapytać w warsztacie, czy mogą go podmontować, podprogramować pod nasz kluczyk, pod nasz immobilizer. Jeżeli tak jest, to wystarczy, że taki sterownik z jakiegoś szrotu, z jakiegoś samochodu sprawnego, znaczy już niesprawnego, bo na szrocie, ale taki sterownik po prostu wymontujecie i w naprawdę niedużej kwocie zaprogramujecie i będziecie mieli w samochodzie poprawnie działający sterownik silnika bez potrzeby wymiany immobilizera i kluczyka. Dobra, za dużo się rozgadałem, tak więc tak wygląda sterownik Sterownik silnika w samochodzie Opel Astra G akurat zamontowany jest po prawej stronie od silnika. Dobra, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, zachęcam do subskrypcji kanału i oczywiście komentowania. Jak macie jakieś pytania, pytajcie.